Witajcie moi drodzy widzowie i kochani subskrybenci. Dzisiaj zapraszam Was na wymianę zdrapkową z widzką Aleksandrą. Ola, bardzo Ci dziękuję. Przesyłka, jak już widzisz, doszła. Umówiliśmy się na wymianę zdrapkową za trzydzieści złotych. Dane wrażliwe zakryte. Przesyłka dotarła do mnie. Ja mam takie piękne znaczki, słuchajcie. Stulecie szkolenia kadr łączności wojskowej w Zegrzu. No, no, no. No dobrze, kochani, no to zabieramy się za otwieranie. Przygotowany jestem. A może nie będzie trzeba. Nie, nie trzeba. O, nie trzeba nożyka. No dobrze. Ulala, moi drodzy, no. W środku pusto. No pięknie to wygląda, naprawdę cudnie. Piękna kokardka, super zapakowane. Bombolada, ach, uwielbiam. Ola, bardzo dziękuję za tą bomboladę, naprawdę. No super. O, o i włos na szczęście dostałem, słuchajcie. No kurczę, ekstra, ekstra. Zachowam sobie. <laughs> No dobra, bombolada super, bardzo dziękuję. Co tu jeszcze mamy? Co to jeszcze tu jest? Dobra, najpierw słuchajcie, spróbujemy to odpakować. Mhm. Dobra. Super. I mamy zdrapki, mamy list, słuchajcie. Dobra, przeczytam wam. Witam serdecznie, Rafale. Rafale, bardzo mi miło, że zgodziłeś się na wymianę zdrapkową. W końcu znalazłem czas, by wysłać je tobie. Mam nadzieję, że wybrałam odpowiednie te, które coś przyniosą i nie będzie lipy. <laughs> Na pocieszenie dodam tyl, tyle, że miałam taki sam pakiet i niestety nic. Gdyby było w tym przypadku to samo, czekolada na osłodę. Pozdrawiam, Ola. Ola, jasne. Czekolada już jest super osłodą, bo naprawdę uwielbiam bomboladę. Jest, no, po prostu jest boska, no, jest, jest naprawdę super. No i zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy Happy siedem, Super Wabank, I love you. Podwójna gra. Nie czas umierać Bond zero zero siedem. Superlinię, wow. I małego lotka. Mamy tak pięć, dziesięć, piętnaście. Czekaj, czekajcie, jak ja to liczę, słuchajcie. pięć, a piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, super. To co tam się jeszcze skrywa, słuchajcie? Cóż tutaj my mamy? Nie no, słuchaj, o co kaman? <laughs> Jeszcze jeden list. Słuchajcie. <laughs> Okej. Mamy jeszcze, słuchajcie, pocztówkę z Kutna i dodatkowy liścik. Wiem, że umawialiśmy się na trzydzieści złotych, ale gdyby tamte faktycznie były puste, może jednak te sypną hajsem. Dodam tylko, że w krzyżówce kiedyś trafiła mi się stówka, być może ta też będzie szczęśliwa. W kutnowskich kolekturach niestety nie dają gadżetów z lotto. Postanowiłam zrobić go dla ciebie sama, na pamiątkę. Miłego drapania. Nie no, słuchajcie, po prostu mega jestem ucieszony. No, piękna pocztówka, no zobaczcie sami. Jest po prostu super. Naprawdę. O matko. <laughs> Słuchajcie, szybkim lotem, leśnym echem, moc pozdrowiem wraz z uśmiechem. Oczka nie puścimy, bo się nie widzimy. Rączek nie podamy, bo za krótkie mamy, ale pozdrowienia sobie przysyłamy. Kutno dwa tysiące dwadzieścia. Ola, naprawdę jestem ci mega wdzięczny. Naprawdę jeszcze mamy... Normalnie nie, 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 no nie dam rady. Krzyżówka, no może sypnie groszem. Super. No dobra. Słuchajcie kochani, no to ja w takim razie naddrapię tą krzyżówkę, naddrapię superlinię i zaraz się widzimy, jak będziemy drapać zdrapki. Tak się zagapiłem, że już prawie superlinie całe <laughs> poleciały. No dobrze, to może zacznijmy od najmniejszej sztuki, od lotka. Tutaj lekkie przybliżenie zrobimy. Okej. Dobra, mamy to. I w lotku musimy znaleźć słonika i szukamy. A mamy kozę. Tak, to jest koza, koza. Mamy królika.
Mamy ryby. I mamy niestety pingwina. No dobrze. Zdrapka przegrana. Zaczynamy. Teraz będzie super wabank. I twoja liczba to jedenaście. A mamy dwadzieścia cztery, piętnaście, dwadzieścia siedem, dwanaście, czternaście, siedemnaście, dwadzieścia sześć. Słuchajcie, musimy też znaleźć e, symbol dolarów. Jak znajdziemy symbol dolarów, to też również wygrywamy. I gra piąta, mamy osiemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, szesnaście, dwadzieścia dziewięć. No, tutaj też nie ma. Ale Ola, tak cały czas myślę o tych listach, naprawdę bardzo dziękuję. Dodatkowe zdrapki jeszcze wysłałaś, pocztówkę, tą bomboladę. Jestem mega, ale to mega, naprawdę, uwierz mi, zadowolony jestem z tej wymiany, naprawdę. Naprawdę. I szukamy tutaj w Happy siedem mamy dwadzieścia jeden i dwadzieścia dziewięć. czternaście, dwadzieścia sześć, piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery. Mamy siódemkę, mamy pierwszą wygraną. Super się cieszę, naprawdę. Mamy dwadzieścia trzy dalej i jedenaście. A pod siódemką mamy dwa złote i w bonusie mamy księżyc, czyli tutaj mamy dwa złote. Pierwsza wygrana, super. Teraz przyszedł czas na zdrapki po pięć złotych. Mamy podwójną grę, może zacznijmy od tyłu. Nie ma. Nie ma. Nie ma. I tu nie ma. To możemy drapać. Ok. Weźmy jednak to może tak w ten sposób. Dobrze. O, o, o. Wygrywające liczby to dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy i siedemnaście. I szukamy osiemnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, jeden, sześć, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, piętnaście, osiem i trzy. Ta niestety zdrapka jest pusta. I love you zostawmy sobie na koniec. Co tam? Teraz weźmy tę linię. Słuchajcie, tu na razie żadna linia nam się nie utworzyła, ale brakuje nam tutaj tylko balona. A, przepraszam, tu kwiaty były. Kwiaty były. Lubię bardzo zdrapkę super linię, tak samo lubię ekstra linię. Bardzo lubię to zdrapać tą zdrapkę. No dobrze, no to szukamy następnego symbolu. Mamy sakwę. Czy my gdzieś tu mamy sakwę? Niestety nie ma sakwy. Kolejny symbol to parasol. Czy mamy parasol? Niestety parasola też nie mamy, szkoda. I mamy czapkę. Gdzieś czapkę mieliśmy, tak, mamy czapkę tutaj, ale niestety ona nie daje nam linii. No mamy jeszcze dwa symbole. Mamy monetę. No też ciężko, bo linii nam jeszcze to nie daje. Tu mamy monetę, tutaj mamy monetę. U góry również mamy monetę. No dobrze, kochani, ostatni symbol. Jest nim słoń. A my słonia nie mamy. Czyli zdrapka jest pusta. Powinny być trzy różne kontrolne. Tak, niestety pustak. No dobrze, czas przyszedł na I love you. I drapiemy serduszka. A mamy siedem, dwadzieścia siedem, cztery, dwadzieścia pięć. I takich liczb szukamy. A mamy dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwa, osiem, trzynaście, jeden, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy. <laughs> Jakoś dziwnie nie mogę się skupić, nie wiem. dziewięć i trzy. Nie ma, ta zdrapka jest pusta. Tak, <laughs> jest pusta. Dobrze, mamy Bonda. Bond nie popisał się u mnie na premierze. No niestety Daniel Craig dał ciała. No dobrze, zobaczymy jak pójdzie teraz tym razem. Zdrapmy najpierw bonus. W bonusie musimy mieć kwotę i wygrać ją. A mamy zero złotych. No to wygrywające liczby. Szukamy. Wygrywające liczby to dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden i dziewiętnaście.
Troszkę, może będzie lepiej widać. No tak, ale nie, nie widać <laughs> teraz tych. Jeszcze troszkę. O. No dobrze, to szukamy. A mamy szesnaście, nie ma. No tak. O, teraz widać. dwadzieścia trzy nie ma. dwanaście nie ma. trzydzieści nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. osiemnaście nie ma. czternaście nie ma. jedenaście nie ma. osiemnaście nie ma. dwadzieścia cztery nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma. dwadzieścia osiem nie ma. Dziwnie, że oni zrobili tak w tej zdrapce, że te liczby się powtarzają. Mamy osiemnaście tutaj, mamy osiemnaście tutaj. No naprawdę. dwanaście nie ma. piętnaście nie ma i ostatnia liczba również piętnaście nie ma. No jakoś dziwnie to nieco zrobili. No dobrze, kochani, z wymiany zdrapkowej mamy dwa złote na plusie. W Happy siedem w serca wygraliśmy. No a teraz przyszedł czas na dodatkowe zdrapki. Mamy tutaj krzyżówkę, już trochę nadrapałem. Czekajcie. Nadrapałem tą krzyżówkę i mamy już słowo rola, mamy raj. Już mamy dwa słowa. No, czy coś tutaj może, może ta stówka. Mamy literę T. Okej, to drapiemy. T mamy tutaj, tutaj i tyle. Następna litera to F. F. Tu mamy F. I tyle z F. Następna litera to będzie W. Czy mamy tu W? Nie mamy W. No szkoda. Kolejna litera będzie E. Mamy tutaj E, tutaj mamy E, tutaj mamy, tutaj mamy. No i tutaj. I ostatnia litera jest nią P. I niestety P nam nie pomaga w niczym tutaj. No, K nie mamy, szkoda. A, przepraszam, nie mamy, mamy tutaj, mamy opal, mamy raj, mamy rolę, mamy trzy złote w tej zdrapce. No mega super, cieszę się. Naprawdę. H nie było.
Tu nie ma, tu nie ma, K nie ma. D nie było. E nie było. No, super. Wygraliśmy tu trzy złote. Cieszę się. Mamy zdrapkę w Wingo, którą dawno nie grałem. Zdrapmy najpierw bonus. Musimy mieć, musimy tutaj znaleźć win i go. Ha! Znajdź oba napisy Wingo i wygraj wygraną. No dobra, to na końcu to zobaczymy, ile tam wygraliśmy. I szukamy. Tu możemy wygrać trzy tysiące, a tu możemy wygrać trzydzieści trzy tysiące. W trzy, N trzydzieści dziewięć, I dwadzieścia jeden, I dwadzieścia siedem, I dwadzieścia cztery, O siedemdziesiąt, G czterdzieści dziewięć, O siedemdziesiąt cztery, N trzydzieści dwa, I dwadzieścia trzy, W osiem, G pięćdziesiąt trzy, G czterdzieści sześć, N trzydzieści cztery. Mamy linię. O siedemdziesiąt dwa, stop. Mamy tutaj linię. Linia równa się sześć złotych. Czterech rogów nie mamy. No ale super. No ekstra. Dobra, zobaczmy, ile mamy tutaj teraz. N trzydzieści pięć, W cztery, N trzydzieści sześć, O sześćdziesiąt sześć, I szesnaście, I dwadzieścia osiem, G sześćdziesiąt, I dwadzieścia trzy, G czterdzieści osiem, W dziesięć, W dwanaście, <laughs> O siedemdziesiąt cztery, I dwadzieścia dziewięć, G pięćdziesiąt trzy. Mamy linię. Linia równa się trzy złote. No tam sześć złotych równa się cztery rogi. A X, aha, że X, aha, w ten sposób X, a tu X trzydzieści trzy. Dobra, okej, mamy tutaj linię i mamy tu trzy złote. No nieźle, ale gdzie G pięćdziesiąt sześć i dwadzieścia dziewięć, o, zgubiłem się. <laughs> Zgubiłem się. W dziesięć, G pięćdziesiąt sześć, a, dobra. N czterdzieści dwa, tutaj nie można przestać, słuchajcie, idzie się pogubić. O sześćdziesiąt dwa i będzie stop, tak. No dobrze, ale mamy tu linię, super. No dobra, to jeszcze nam pozostaje napis wygrana zdrapać, ile żeśmy wygrali.
dziewięć złotych. Czyli tu dziewięć, sześć i trzy. A nie ma. No dobrze, kochani, tu mamy dziewięć, tu mamy trzy złote, tu mamy sześć złotych, czyli osiemnaście złotych żeśmy wygrali. Super! Naprawdę ekstra. Chyba takie są wygrane, nie wiem. A jest. Wygrana siódmego stopnia, osiemnaście złotych. Naprawdę ekstra. No w krzyżówce mamy... E, a, to było dodatkowe, tak? Tak. To w dodatkowych zdrapkach, słuchajcie, niezły wynik. osiemnaście złotych, trzy złote, to już mamy dwadzieścia jeden złotych. No dobra, no to mamy lotka i szukamy słonika. Mamy wiewiór, koza, motyl i krab. Tutaj jest pusta zdrapka. I ostatnia zdrapka, słuchajcie, też jest słonik. Zrobimy może coś, jak zrobimy przybliżenie, coś lepiej zadziała to. I szukamy pod warstwą ścieralną słonia. Jeżeli znajdziemy dwa słonie, podwajamy wygraną. Mamy słonia, pingwin, krab i mamy puchacza. Ile wygraliśmy w słoniu? Mamy jeden złoty. Czyli mamy jeden złoty. Tu mamy dwadzieścia, czyli wygraliśmy w sumie dwadzieścia dwa złote w dodatkowych zdrapkach plus dwa złote z wymiany zdrapkowej. Naprawdę jestem zadowolony. Mega bombolada. Piękna pocztówka. I piękne liściki. Ola, bardzo Ci dziękuję za tą wymianę zdrapkową. Jeszcze raz naprawdę chciałem Ci powiedzieć, że jestem mega zadowolony. Bardzo Ci dziękuję. No i mam nadzieję, że kiedyś jeszcze to powtórzymy. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć. Słuchajcie, musimy coś dograć. Muszę Wam to przeczytać. W kutnowskich kolekturach niestety nie dają gadżetów z lotto. Postanowiłam zrobić go dla Ciebie sama, na pamiątkę, miłego drapania. Wcześniej tego nie zauważyłem, kochani, ale w kopercie pod zdrapkami znalazłem jeszcze piękne coś. Naprawdę coś cudnego, mega fajne. Taki, jak, taki brelok, słuchajcie, do zawieszenia. Lotto. Naprawdę mega fajne. Bardzo, Ola, ale to bardzo Ci dziękuję. To jest no coś cudownego. Lotto, no po prostu, no naprawdę. Super. To jest naprawdę ekstra. Naprawdę, słuchajcie, to jest mega fajne. I mamy tu słonika, gwiazdkę. Naprawdę Ci bardzo, ale to bardzo dziękuję.
Będę miał to przy swoich kluczach. Dzięki jeszcze raz, pozdrawiam.